Skąd się wzięła Polska? Autorstwa um, osoby, która na Instagramie jest jako Babka od Histy. Naprawdę polecam ten profil, bo popularyzuje historię Polski w bardzo fajny sposób, w bardzo atrakcyjny sposób dla dzieci. Więc jeśli jeszcze nie obserwujecie Babka od Histy, to, to zapraszam, zachęcam. Agnieszka Jankowiak-Maik i Boguś Janiszewski. W rolach głównych Mieszko, Boguś, Babka od Histy, Max, Popiel i Chrobry. W rolach głównych Dąbrówka, Oton, Bolesław Okrutny, Oda, Wielbłąd Helmut i Rzepicha. No od razu mi się podoba. Potem mamy elementy komiksowe, czyli apelujemy od razu do osób, które lubią obrazki, a dzieci zazwyczaj lubią obrazki. Pierwszy, pierwsza lekcja, jak stworzyć państwo. Lekcja jeden, chwytliwa nazwa i fajne logo. Czyli zapewne chodzi o herb, tak? I o nazwę Polski i skąd się wzięła. Myślę, że ta książka naprawdę w ciekawy sposób pokazuje, opowiada historię Polski. Coś, co czasem może nam się wydawać bardzo, właśnie bardzo trudne, bardzo takie ciężkie, bardzo e, poważne, pokazuje właśnie w sposób humorystyczny, przystępny dla dzieci, dla młodego czytelnika, ciekawy, e, przyjazny. Także historia nie musi być nudna.